Ej, dobra, tych dokumentów to ja nie widziałem.
<laughs> Proste. Widzisz? Wojtaz uczy i bawi. Proste. A tu zostaje.
Po prostu, po prostu biegaj i skacz.
Jeszcze nie wiem.
Ja mu- Czym bardziej krzyczysz, tym mniej się boisz, tyle ci powiem. A jeszcze jak machasz nogami, to już tym bardziej.
Donated pięć dolarów. Dźwięki. O, tutaj jest. Dzień dobry.
Ej, czekaj, ty uruchomiłeś ten, ten reaktor tutaj?
Tak. Nie, tutaj nie.
No to czemu jak wbiegałem tu nie kliknąłeś tego od razu? I, I teraz w tym momencie, jak on do tego podszedł i będzie zaglądał do szafki, bo by najprawdopodobniej zaczął do jakiejś szafki, albo zajął się tym reaktorem, wybiegałbyś i pobiegłbyś do tego trzeciego.
Nie wiem. Dobra. Zjebałem.
Nie zjebałeś. Nie w tą stronę. I tymi drzwiami wybiegnij.
Cio! O, nie wiem, czy on wyszedł, czy nie.
No i dobrze. I ile liczysz?
W lewo, nie? Nie, w prawo.
On był chyba w prawo. Albo tu, albo na dole. I teraz robisz tak.
Chyba tu.
No i teraz, teraz wymień tę baterię, bo już ci się kończy, to po pierwsze. I teraz najprawdopodobniej będzie tak, włączasz, chowasz się do szafy po lewej stronie.
Gdzie tu jest? Tu?
I teraz jak on podejdzie do tej szafy i on będzie ją otwierał tą po lewo, to po prostu wybiegaj i już po prostu gonisz tam do włącznika. I teraz długa, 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 długa i lecisz, lecisz, lecisz. No drzwi nie musieli zamykać. I przeskakujesz. To się dało przeskoczyć.
Cio! Dobra.
Widziałeś? O tym mówię. To musisz wykorzystać bugi tej gry, że oni nie reagują od razu, tylko po czasie. On już tu nie przyjdzie. Wołowinę nauczysz się jeść.
I'm sorry, my son.
Wo taka wołowinka w burgerze, jej.
I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness.
No kurczak dobry jest. O kurde, ale on jest brzydki.
Will you see it? Can you?
Jest woda.
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Jaką wodę pijesz?
Cisowiankę, lego gazowaną. Nie no, całej butli nie dam rady, tak.
Ty, tylko, tylko Żywiec Zdrój, pamiętajcie dzieci, najlepsza, najsmaczniejsza woda.
Dobra, wychodzę ze streama, z streamu, bo ci widzów robię się.
I... I...
No nie no, wracaj.
I, i... No jak wyszedł, to cię raczej nie usłyszy. Ale pewnie został, pewnie zgrywa się, żeby, żebyśmy mówili o bezumy, zostań. <clears throat>
No, to jest obezumy.
No, dokładnie. A ten już jeden. <laughs> Aha, zgadłeś, ale...
Siema.
No dobra, ale pisz to w jednym zdaniu. Bo timeout cię. Serio wychodzisz? Dobra, idziesz tam do tych, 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 tych innych, dobra. Zostawiasz Wojtka samego z Outlastem. Chciałeś yy, szalonego, a teraz nie oglądasz?
A, no właśnie, to jest skamer.
Chciałeś? Chcia... Jak ty tak możesz? Nie wstyd ci?
Bez kitu. No i ma rację.
A co, kto co mówi? Kto co mówi? Nawiąż, nawiąż, nawiąż. Co przesadziłem? Ja żadnym ogrodnikiem nie jestem, nic nie przesadzam. Nie wiem, co bierzesz. Bierz połowę.
Nie, nie, przesadziłeś teraz.
O!
<laughs> Przyszedł tu.
Uszanowanko, przyszedł. No i co? No i co przesadziłem, co? Wyzywam się?
No, z tą komendą.
Nie, poczekaj, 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 poczekaj.
Nie.
No poczekaj, ja już, ja już idę się przebrać i, i, i załatwimy to jak prawdziwi mężczyźni na kamerkach tu i teraz.
Kurde, nie pamiętam tego.
Dobra.
Dobra, poczekaj.
Dobra. No, czekam na kamerkę.
Super, oni się tu kłócą, a ja tu... A, a co przechodzę, nie? No, no właśnie.
Sorry.
Ja ci tu robię Outlasta, a nie ty tam Outlasta robisz. Ty! Się chyba chłopak przestraszył, że nie, wra- nie wrócił jeszcze.
Dobra, dobra. Poszedłem się przebrać.
O, jednak. No, przebrać.
Poszedłem się przebrać.
No, musiał się przebrać do tego.
No bo kurwa siedzę w tak upierdolonej koszulce, że mi wstyd na kamerkę tak wejść.
No i dobrze.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Poczekaj. O B S, bo tu trzeba O B S-a włączyć, bo ja mam wirtualną kamerę. Ale ty, ale ty okrąglutki jesteś, przytyło ci się trochę. <laughs> Żartowałem.
Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden. Kurwa. Ajajaj.
Wygrał, wygrał.
Wygrał, wygrał, lepszy wygrał. Dobra, ja wam powiem tyle. Robimy biznes. To lepimy.
Dobra. Robisz Gwiazdę Śmierci, tak jak mówiliśmy.
Co ty robisz?
Co to było?
Co ty za fokę udajesz?
Ptero, pterodaktyl.
Tego bezumego.
Znikam.
Gdzie?
Na Discorda.
Po co?
Bo siedzą. Dwóch ludzi.
Kto siedzi?
W końcu.
Nie no, zostajesz z nami.
Nie, nie, idę do tamtych, bo dawno z nimi nie gadałem.
Czyli z kim?
Jak wejdziesz na kanał Sensei, to się dowiesz.
Nie, nie mam szans.
Nie mam ja tam na kanale.
Aj, to nie wiem. Dobra, sima.
Jestem debilem.
Ale siusiak z niego.
Eee.
Koniec przedstawienia. Padłeś?
Padłem.
I cała gra od początku.
Nie. Nie! Kurczę. O, jeszcze się wpadłem. O.
I mój wszyscy posiadają siedmiu widzów i partner.
Trzeba zrobić.
Ta.
Raz. Dwa. Cześć.
Teraz pałką po plecach dostaniesz, to będziesz miał. I tu polecam, wiesz.
On to otworzy? Otworzy to.
Tak, bo on cię będzie gonił teraz.
Wiem właśnie.
Musisz... Ten cię chyba bić nie będzie, ale nie jestem pewien. Wybiegaj, jak on będzie sprawdzał szafkę. Aha, dobrze wiem. Dobrze, też znam ten moment.
O nie. Nie! Kurde. Nie zdążyłem. Dobra. Wow. <sighs> O, trupy.
Teraz, teraz ogarnąłem, że w Outlastie do Outlasta są kody.
<laughs> Najlepsze, że gruby cię goni.
No serio? Kurde.
Tak.
No mnie znalazł chyba. Kurde no.
Ale już wiem, że są schody.
Co on robi? Co to był za dźwięk?
A jednak nie tu. Tego podejście.
No to przyps.
Albo nie tu? Jednak nie tu, nieważne.
Shit. Ty, a mogę tu przejść? Ja dupce.
<laughs> Najlepsze, że wiedziałem, że on tu wyskoczy.
Nie przeszkadza. Mam na szyi nowy szmaragd i to nie Fata Morgana, te kamienie są prawdziwe, o.